Witam Cię bardzo serdecznie. W dzisiejszej lekcji, darmowej lekcji angielskiego, pokażę Ci, jak za pomocą jednego prostego angielskiego zwrotu jesteś w stanie dogadać się dosłownie w każdym miejscu. W szkole, w pracy, u lekarza, w restauracji, w sklepie, czyli po prostu w sytuacjach życia codziennego. Dzisiaj angielski hands-on, czyli praktyczne wyrażenia. Naobiecywałam Wam, że jest taki jeden zwrot, dzięki któremu dogadasz się dosłownie wszędzie. Prosty zwrot. I już to teraz udowodnię. No więc tak. W życiu to jest tak. Albo można iść pod górkę, albo można iść na skróty. I słuchajcie, są takie skróty, które nas wpakują w kłopoty, ale są też takie skróty, które są sprawdzone. I jak pójdziecie z przewodnikiem, to wtedy można sobie bardzo ułatwić życie. I ja dzisiaj takim waszym przewodnikiem jestem. Jeżeli chciałabym powiedzieć w języku, jak pomyślcie sobie o tych sytuacjach, gdzie próbujecie się dogadać po angielsku, zazwyczaj to jest tak, że czegoś nam trzeba, no dogadujemy się, bo czegoś nam trzeba. No to jak powiedzieć, że potrzebuję? Można to powiedzieć, och, na tyle różnych sposobów, ale po co mówić trudno, jak można łatwo? Jeżeli ja chcę powiedzieć na przykład potrzebuję pomocy, to jak to mogę zrobić? Napiszcie w komentarzu, jakbyście powiedzieli potrzebuję pomocy. A ja tylko Wam powiem jeszcze, jakich innych zwrotów dzisiaj się nauczycie. Dzisiaj Wam powiem, jak powiedzieć po angielsku za pomocą tego jednego prostego zwrotu. Jak powiedzieć potrzebuję pomocy, potrzebuję pomocy z wypełnieniem tego formularza, potrzebuję umówić się na wizytę, potrzebuję wykonać badanie krwi, potrzebuję otrzymać podwyżkę, kto by chciał, potrzebuję dzień wolnego, potrzebuję stolik dla dwóch osób, potrzebuję się obciąć, poproszę o rachunek i potrzebuję kilo mąki. To są oczywiście tylko przykładowe zdania. Zaraz zauważycie, jak Ty możesz samodzielnie budować właśnie takie zdania na podstawie tej ramki. I need help. I need help. Ok? Czyli potrzebuję pomocy. Banalne wyrażenie na początek, ale zaraz zobaczycie, jak będziemy na podstawie tego budować, ok? Tylko słowo wyjaśnienia, nawet osoby zaawansowane często tego nie wiedzą, więc nawet jeżeli Ty jesteś taką osobą, która mówi, o, to łatwe, to posłuchaj tego, teraz będzie o wymowie, ok? Bo te osoby, które mnie znają, to wiedzą, że jestem świr, jeżeli chodzi o wymowę. Po prostu większość angielskich wpadek bierze się z niepoprawnej wymowy, więc Ty się możesz nauczyć wszystkich czasów gramatycznych, a wszystkich słówek, ale jak nie będziesz w stanie się nie będziesz w stanie mówić poprawnie, no to ta komunikacja zawsze będzie leżała i kwiczała. Więc wymowa tego słówka to nie jest I need.
Dla Waszej wiadomości, nit to jest gnida w języku angielskim, więc nie pomylmy. To jest I need. I napiszmy sobie innym kolorem tutaj. Uwaga, N, długie I przez I wyszczerz i D. Na końcu jest D. I need, a nie I need. Ok? Więc powtarzaj ze mną, I need. Jak powiedzieć, że potrzebuję pomocy z wypełnieniem tego formularza? My w języku polskim tak lubimy dużo się nagadać, a w języku angielskim dużo jest w domyśle. Czy ja mogę powiedzieć I need help with filling this form? Mogę, ale to jest straszne takie nagadam się i nagadam, nagadam, a mogę dużo krócej to powiedzieć, a reszta będzie w domyśle, więc a ja powiem tak: I need help, I need help z wypełnieniem tego formularza. Ja po prostu powiem I need help with this form, a to dlatego nie muszę mówić z wypełnieniem, ponieważ to jest w domyśle. Nie muszę wcale tego mówić. Więc wystarczy, że powiem I need help with this form. Zauważcie, że r jest nieme. Nie mówię form, tylko mówię form. I need help with this, with this, with this. I need help with this form. Tutaj w ogóle zachodzi super ciekawe zjawisko fonetyczne, które nazywa się elision, czyli usunięciem jednego dźwięku, ale o tym Wam nie będę mówić dzisiaj, bo byście zdzikli z nadmiaru informacji. Powiem Wam tylko, że jak się szybko to mówi, to trzeba to jedno the wywalić stąd, bo inaczej nie, bo właśnie tak nam się język popląta with the form. Dlatego powiemy I need help with this form, with this form. Tak jakby to jedno the starcza nam na dwa wyrazy, ale to nie na dzisiaj temat. Takie cyrki to u nas w szkoleniu Sekrety Wymowy. I need help with this form. I need help with this form. A jak powiemy, potrzebuję umówić się na wizytę? Hmm? Potrzebuję umówić się na wizytę. Uwaga. Jeżeli ja dzwonię do lekarza i mówię, że potrzebuję umówić się na wizytę u lekarza, to byłoby miło, jak ja bym to tak ładnie o to poprosiła. I teraz ja mogę powiedzieć, oh, I would like to book an appointment with a doctor, please. Ale to straszliwie długo jest, a ja chcę sobie skrócić. Więc mogę powiedzieć I need, uwaga, An appointment, czyli wizytę. I teraz jeżeli ja na końcu dodam słówko please, to nagle z tego robi mi się prośba, więc ja już nie muszę robić tego could I please, I would like, nie? Zamiast tego mogę po prostu dodać na końcu please i mi się robi prośba. Potrzebuję, proszę, wizyty. Tak sobie można ułatwić. I need an appointment. Uwaga. Podwójne P. A, P, P. Ok? Oint. Ment. I need an appointment, please. A teraz sobie w ogóle pomyślałam, że mogłabym jeszcze prościej powiedzieć, mogłabym powiedzieć I need to see a doctor, please. Tak czy siak, dodanie please do słówka, do frazy I need czyni z niej prośbę. Czyż to nie jest piękne? Przecież można sobie tak uprościć. To po co robić takie wielkie tasiemce, jak można sobie o, tak prościutko. Jak powiedzieć, że potrzebuję, czy proszę o wykonanie badania krwi, albo potrzebuję wykonać badanie krwi, jakby to powiedzieć? Znowu, I need, ja nie muszę mówić, że potrzebuję wykonać badanie krwi, bo to wykonać jest już w domyśle. Wystarczy, że powiem I need a blood test. I need a blood test. Proste, słuchajcie, I need a blood test. Nie potrzebuję tutaj żadnych czasowników wciskać. Im prościej, tym lepiej przecież, no nie? Co sobie będziemy komplikować, jak możemy sobie ułatwić. I need a blood test. I need a blood test. Czyli tutaj wiecie, że o tym, że to d też w wymowie ucinamy i ja mówię tak naprawdę I need a blood test. Tego d nie wymawiam, dlatego to jest dla zaawansowanych, to jest tylko dla zaawansowanych, dlatego że tutaj właśnie też jest zjawisko usunięcia dźwięku blood test. I need a blood test. Świetnie! Jak w takim razie mogę poprosić o podwyżkę? No, znaczy, powiem Wam tak, jest taki kurs, który zrobiliśmy dla Was, nazywa się Get That Job, wymarzona praca w Wielkiej Brytanii i tam jest gotowiec, ściąga taka, którą wystarczy wypełnić z różnymi danymi tam swoimi, żeby otrzymać prośba o podwyżkę. Taka gotowa, tam wystarczy tylko luki uzupełnić. Ale jeżeli bym chciała powiedzieć, że potrzebuję podwyżkę, a nie, że całe podanie, to tak jak powiedziałam, podanie macie w tym kursie, ale jeżeli ja chcę powiedzieć, że potrzebuję podwyżkę, to powiem I need a, uwaga, pay, to jest płacić albo płaca, pay i wzrost to jest rise.
I need a pay rise. I jeżeli ja mówię I need a pay rise, to znaczy, że potrzebuję podwyżkę, a jeżeli proszę o podwyżkę, no to powiem I need a pay rise, please. To znaczy, że poproszę o podwyżkę. Oczywiście, że to jest tak jakby no w niesamowitym uproszczeniu i tak jak mówię, jeżeli chcecie podwyżkę, to mądrze jest napisać podanie o podwyżkę, a nie tam pójść do szefa i powiedzieć: szefie, potrzebuję podwyżkę, a on ci powie, no ja też. Ale proszę bardzo, można, można. I need a pay rise. Poproszę o dzień wolnego, więc to będzie I need, uwaga, I need a day off. Warto takie wyrażenia znać. Jest to wyrażenie, które nie tłumaczy nam się dosłownie, bo gdybyśmy chcieli powiedzieć potrzebuję dzień wolnego, wolny to jest free, więc byśmy chcieli powiedzieć, moglibyśmy powiedzieć I need a free day na przykład. Nie ma free day, jest Friday i to oznacza piątek. A dzień wolnego to jest I need a day off. Off, czyli tak się nawet czasami mówi, kolokwialnie Polacy mówią, którzy mieszkają w Wielkiej Brytanii, jestem na offie, jutro mam offa, nie? Czyli jutro mam dzień wolny. I need a day off. Potrzebuję dzień wolnego. Słuchajcie, dzięki za Wasz czas i jeżeli Wam się ta lekcja podobała, to koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzu, to Wam zrobię jeszcze taką. Więc czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze opinie. Jeżeli macie jakieś propozycje, chęci tutaj zmiany, jeżeli chcecie jakiś temat zaproponować, albo chcecie mi powiedzieć, że jestem fajna, albo niefajna, albo w ogóle się wdać w jakąś dyskusję, to ja zapraszam, proszę Cię bardzo. Czekam i będę czytać wszystkie komentarze. Ja nazywam się Aleksandra Laird i było moją olbrzymią przyjemnością dzisiaj przeprowadzić dla Ciebie tą lekcję języka angielskiego. Bye, bye!